Poranną pielęgnację zaczynam od umycia zębów i twarzy, która po nocy powinna zostać oczyszczona.
Nie, to jest To jest małe.
Kupiłam na próbę piankę, sprawdza się dobrze, ale bez rewelacji. Tonik z nagietka o właściwościach łagodzących, na to witamina C oraz serum rozświetlające stopy, ale uwaga, lekko się klei. Krem pod oczy to zakup z Daiso na próbę. Jak na razie jestem na tak. Krem Etude House to krem, który zakupiłam jeszcze przed wyjazdem do Polski i jako jedyny sprawdził mi się z produktów koreańskich.
Hej, witajcie w dzisiejszym vlogu. Dzisiejszy vlog nie jest taki typowy, bo jest także jednodniowy. Pokazuję Wam moją poranną rutynę. Już zrobiliśmy pielęgnację, którą nałożyłam jeszcze przed samym nałożeniem kremu przeciwsłonecznego. Chcę, żeby to wszystko mi tu wsiąkło w skórę i będę musiała się ubrać, więc wybiorę sobie coś do ubrania. Jeszcze nie wiem, jak na razie tylko idę odprowadzić Eliasza, więc pewnie na szybko sobie coś założę, a potem mam zamiar się gdzieś wybrać, więc zrobimy razem makijaż. Jeszcze do tej mojej porannej rutyny. Ostatnio chciałam Wam się pochwalić, jaką fajną piżamkę dorwałam. Piżamkę? Na początku myślałam, że tak mogę sobie na co dzień chodzić i myślę, że chyba jeszcze się czasami <laughs> skuszę, jak nie będę miała co ubrać na szybko, bo spójrzcie, naprawdę fajnie leży. A jest to w ogóle rajon i len, więc myślę, że jest spoko, w takim fajnym kolorze. W sam raz myślę, że do spania i bardzo przyjemnie się w niej spało, więc super. Jeszcze kiedyś Wam zrobię fajny haul, rzeczy, które kupiłam, bo troszkę ich się nazbierało, a naprawdę niektóre fajne rzeczy sobie zabrałam. Na przykład to, co dzisiaj ubierzemy tak na szybko, a kupiłam sobie takie spodnie dresowe. Wiecie, jak one, może one tutaj tak dobrze nie wyglądają, ale naprawdę fajnie na żywo wyglądają. I zawsze chciałam mieć takie spodnie dresowe, a do tego mam białą zwykłą bluzkę.
Niestety te spodnie powinny być troszeczkę luźniejsze, pokażę Wam. No ale jesteśmy na diecie, więc mam nadzieję, że niedługo troszeczkę tutaj zejdzie, najbardziej to z ud, <laughs> jak widzicie, bo tutaj w tym miejscu myślałam, że będą troszkę więcej luźne, ale niestety tak nie jest. Wcześniej Wam wspominałam i zauważyliście rano moje włosy, a zrobiłam ją na tą w końcu, na tą opaskę, bo pogoda już się polepszyła, więc nie mamy tak dużo tej, jak to się mówi, no, deszczu. <laughs> Nie ma tak dużo deszczu, więc mogę w końcu Wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Następnym w mojej nocnej rutynie pokażę Wam, jak to zaplatam, jeżeli Wam się spodoba, bo sama nie wiem, długo tego nie robiłam. I widzicie, o, jaka różnica jest między stronami. Już od razu widać, która strona jest lepsza, a która jest gorsza. No niestety. Ale taki efekt ogólnie powinnam dostać za każdym razem i po jednej, i po drugiej stronie. A taki tutaj jest. No niestety będę musiała dalej ćwiczyć. I słuchajcie, taki efekt uzyskaliśmy przez noc. Myślę, że nawet tutaj źle to nie wyszło. Tak po rozczesaniu nałożyłam jeszcze oczywiście lakier do włosów, żeby to umocnić. I myślę, że nie wyszło tak źle. Myślałam, że gorzej. Muszę się przyzwyczaić i przy okazji trzeba teraz spiąć się, nałożyć sunscreen. A! Gdzie ty trzy widzisz? Eliasz odprowadzony do żłobka. Chciałam się Wam pochwalić, co dostałam od męża. To jest żel, który jest w takiej opasce, w którą wkładamy do lodówki i dzięki temu mamy chłodniej na koło szyi. Myślę, że fajny pomysł. I tak bywa, jak się ubierze białą bluzkę. Ech, przebieramy się. Zdecydowałam się na moje body i myślę, że chyba dużo lepiej wygląda z tymi spodniami. Dobra, robimy makijaż. Mamy mój makijaż, jak już widzieliście wcześniej nałożyłam SPF-a, więc już nie będę go nakładać, ale za to balsam na usta. I zaczniemy mój makijaż od brwi, a ostatnio troszkę się przekonałam do tego Espoir, a jest to chyba, jak dobrze pamiętam, to jest takie mydełko. Jeżeli znajdzie się dobrą technikę, fajnie układa i przyciemnia lekko brwi. Ja nakładam takim małym pędzelkiem, który ostatnio właśnie sobie kupiłam i on jest do eyelinera, ale także używam go do brwi.
Tak, żeby ładnie sobie podkreślić. Mam ułatwioną sprawę, ponieważ ostatnio jak robiłam szamponetką włosy, to przy okazji zrobiłam także brwi. Po skończonych brwiach, podkreśleniu brwi używamy mydełko, które zakupiłam w Polsce i które myślę, że mogę polecić chociaż do bardzo wilgotnej pogody, jaką mieliśmy ostatnio w trakcie pory deszczowej. Mi się jednak troszkę nie sprawdziło. Używam do tego takiej szczoteczki, którą już też kojarzycie z wcześniejszych filmów. Jeżeli mam jakieś niedoskonałości, jakieś dziurki, to używam tej pomady z NYXa, żeby podkreślić i zamalować niektóre ubytki w moich brwiach. A teraz nałożymy puder. Ja nadal używam Missha. Na wakacje mi się najbardziej sprawdza, bo ma bardzo delikatną konsystencję. Już mi się powoli kończy, dlatego jest bardzo ciężko go wycisnąć. Używam do tego mojej gąbeczki. Jest to gąbeczka już wcześniej zwilżona wodą. I możecie zauważyć, że zaczyna ładnie zakrywać skórę. Nic się nie zmieniło, ponieważ za dużo korektorów nie używam w mojej codziennej pielęgnacji, dlatego nadal używam ten, który mam. Jeżeli chodzi o technikę nakładania korektora pod oczy, znalazłam bardzo fajną, którą chciałam się z Wami podzielić, a chodzi o to, że nakładamy małą ilość korektora na dłoń i z tej dłoni nakładamy palcem pod oczy i ładnie wklepujemy. Znalazłam to na jednej z koreańskich stron na YouTubie. Dziewczyna ma bardzo fajne tutoriale makijażowe i dzięki czemu, że nakładam korektor w taki sposób, on mi się nie roluje. Nakładam małą ilość, dlatego on się nie zbiera w zmarszczkach. Jeżeli chodzi o punkty tutaj, tutaj już bardziej klasycznie nakładam, czyli używam zasady kropeczek w miejscach, które potrzebują tego. Kolejnym etapem mojego makijażu to jest nałożenie cienia do powiek. Ja ostatnio zakupiłam sobie nowy na próbę także w tym tanim sklepie Full Shot Moon Shadow i powiem Wam szczerze, że Apieu. Apieu to jest jedna z koreańskich marek właśnie do makijażu. Używam pędzelka Jeszcze z Polski jakiegoś starszego i klepuję po prostu sobie. Ja nie lubię mocnych makijaży, dlatego zaczęłam stosować, ale nie za dużo. Do tego wiele razy w koreańskich makijażach możecie zauważyć, że oni pod dolną powieką także mają ładnie podkreślone cieniem. Więc i ja też tak robię. Po nałożeniu tego ciemnego cienia zajmujemy się drobinkami. Zaczęłam używać mojego drobinkowego cienia Labcos Galaxy, którego już też bardzo długo mam, ale za dużo nie używałam. I są to takie drobinki. Jest to bardziej kremowy cień. Eyelinera używam nadal z Polski, ponieważ <laughs> nadal taki mam. Już nawet nie pamiętam z jest. L'Oreal to jest bardzo stary eyeliner. Ja używam, bo lubię bardzo takiego typu. To są w pisaku. Koreanki, gdzie chcę niedługo spróbować, one często używają bardziej takich cieniowych eyelinerów. Dlatego też mają w swojej ofercie bardzo cienkie, jak widzicie, pędzelki, dzięki czemu mogą precyzyjnie zrobić kreskę. Ja będę próbowała w przyszłości tak się nauczyć tego, więc na pewno dam Wam znać, jak mi tego lusterka drugiego, ponieważ muszę mieć bardziej precyzyjną <laughs> tą kreskę. Robię tak, nie robię jej długiej, kończę tak naprawdę w połowie oka, taką bardzo cienką, delikatną ilością. Staram się troszkę wyciągnąć oko, ale jak widzicie, ja mam opadającą powiekę. Jestem w trakcie właśnie oglądania różnych TikToków na temat załamanej powieki i jak malować załamaną powiekę, więc jeżeli czegoś się nowego dowiem, to na pewno także dam Wam znać. I teraz użyjemy mojego pudru do konturowania Too Cool Arty Class w trzech odcieniach, ale ja używam te najjaśniejsze. I przejeżdżam nos delikatnie, żeby go wydłużyć i trochę odchudzić, podkreślić kości policzkowe. Bardzo podobają mi się te kremowe, ale są bardzo ciężkie w dostaniu w Korei. Koreańczycy raczej używają te takie pudrowe kosmetyki. Zauważyłam, że Koreańczycy bardzo lubią robić tutaj taką kuleczkę. Niestety ja jeszcze nie mam dobrego pędzla do takich precyzyjnych do takiego precyzyjnego kształtowania nosa. <laughs> Więc jak tylko sobie kupię, to na pewno spróbuję, jak na mojej twarzy będzie to wyglądało. Do tego użyję także jeszcze mojego <laughs> starego, bardzo starego rozświetlacza. Chcę sobie w Korei właśnie kupić nowy, więc jak niedługo może zrobimy właśnie małe zakupy i pójdziecie razem ze mną zobaczyć, co ciekawego mają. I garbik na nosie, kuleczka. I ostatnio także testuję nowe blasze, czyli róże do policzków. Ten jest, ciężko mi określić jego kolor, ale to jest taka piczka, brzoskwinka, coś takiego typu. Testuję nowe właśnie kolory, które mogą mi przypasować i myślę, że naprawdę fajnie ten kolor wygląda. Chciałam ładnie dopasować jeszcze cieni do powiek właśnie w tym kolorze, ale było ciężko, bo były albo takie mało wyraźnie, dużo strasznie różów było. I nosek, paseczek na nosku także musi być w koreańskim makijażu. Nadal używam moją Lily by Red Tint. Jestem naprawdę z niego zadowolona, troszkę podkreśla i zostaje na ustach. Jest intensywny na początku, ale potem naprawdę ładnie schodzi i zostaje ładny kolor na ustach. Powinnam to zrobić na zakończenie, jak to zawsze robię. Zaczynam zawsze od środka, kończę taką resztką tak naprawdę zakończenia i je bardzo mocno wygładzam, żeby one właśnie nie były intensywne. W koreańskim makijażu właśnie o to chodzi, żeby środek był bardziej intensywny i na koniec właśnie jest bardzo mocno wygładzony, prawie niewidoczny, tak żeby tylko podkreślić lekko kontur ust. I używam zalotki do moich rzęs. Jeżeli chodzi o tuszowanie rzęs, używam różnych tuszów jak na razie, ponieważ ten jest bardziej wytrzymały, czyli jeżeli wybieram się na plażę, gdzieś, gdzie będzie mokro, no to właśnie używam ten Wakame. Już mam końcówkę, dlatego bardzo ciężko się nim troszkę maluję. Mam z Polski Nam, ale jest fajny. Na początku naprawdę fajnie tuszował. Oczywiście im dłużej to zaczyna tak coraz gorzej tuszować. I drugie co, on nie jest na tyle wytrzymały, więc dużo szybciej właśnie można nabawić się tak zwanych pandzich oczu.
I także kupiłam z Polski, ale jeszcze nie używałam tej maskary. Była w promocji, więc za jednym razem kupiłam. Niestety mam problem z tuszami. To, że po otwarciu bardzo szybko zmieniają swoją konsystencję, wysychają, więc jeżeli macie jakąś technikę, jakiś trik, aby przedłużyć żywotność takiego tuszu, będę Wam wdzięczna. Dajcie znać mi w komentarzach. Z chęcią posłucham, poczytam i wypróbuję takie triki. I tak wygląda efekt końcowy mojego makijażu. Czasami jeszcze dorabiam sobie piegi, bo naturalnie mam piegi, ale przez pudry już przestają być takie widoczne. Jak widzicie, tak ostatnio się maluję, tak przypodobał mi się taki makijaż. Dajcie znać, co sądzicie. Rozpuszczę sobie moje włosy. Ostatnio trochę zmieniłam pielęgnację moich włosów, więc przy kolejnym filmiku, czyli wieczornej rutynie, pokażę Wam, co takiego zmieniłam, że moje włosy stały się troszeczkę delikatniejsze i dużo lepiej znoszą temperatury i wodę w Korei. A na pewno będą to polskie kosmetyki, więc jeżeli Wam coś się spodoba, to będziecie mogli sami zakupić. Nie jest to jakaś droga pielęgnacja. I przy okazji, już jak Wam wspominałam wcześniej, miałam Wam powiedzieć, co się dzieje z moją skórą. Na policzku, jak widzieliście, zawsze miałam mocne zaczerwienienie. Na szczęście makijaż jakoś pomaga mi to ukryć. Na pewno muszę zawsze pamiętać o porządnej pielęgnacji, o zabezpieczeniu przed promieniowaniem słonecznymi. Niestety w Polsce mi się to bardzo pogorszyło. Jestem w trakcie leczenia różnymi kosmetykami, domowymi sposobami. Niedługo będę wybierała się do dermatologa. Mam nadzieję, że uda mi się zabrać Was ze sobą. Co prawda ten filmik będzie dużo później, dlatego że chciałabym już Wam pokazać ostateczny efekt i przebieg całości. Już zaczęłam wszystko pokazywać i zobaczymy. Obstawiam, że to niestety jest trądzik różowaty. Zaczęłam dużo czytać, zaczęłam dużo oglądać na jego temat. Niestety nie jest to uleczalne, można tylko zapobiegać mocniejszemu zaczerwienieniu, wypryskom, ale niestety podłoże tej choroby nadal nie jest znane. Mam nadzieję, że <laughs> technika oraz medycyna pójdzie na tyle do przodu, że będzie w stanie pomagać w takiej przypadłości. Niestety zawsze miałam delikatną skórę. Ja miałam problem zawsze z zaczerwienieniami, z naczynkami widocznymi na twarzy.
Wcześniej dużym minusem było to, że raczej tak bardzo o to nie dbałam. Jak byłam młodsza, nie znałam się tak bardzo, nie oglądałam YouTube'a, jak wiecie, a YouTube nie był kiedyś aż tak bardzo popularny. A dopiero teraz stałam się bardziej zaznajomiona z różnymi technikami, z różnymi kosmetykami. Sporo tego oglądam, dużo się dowiaduję. I kiedyś nie używałam tak SPF-a, myślałam, że opalenizna jest po prostu piękna i no tak myślałam kiedyś, nigdy nie mogłam się ładnie opalić w całości, dopiero teraz zaczęłam akceptować siebie, akceptować to, że nigdy nie będę opalona, ale trafiłam do kraju, gdzie opalenizna nie jest <laughs> aż tak lubiana i pożądana, dlatego czuję się tu lepiej, chociaż mogła mi się ta zmiana tutaj na policzku oraz na brodzie w Polsce, prawdopodobnie zmiana powietrza, zmiana otoczenia, do tego przyszedł stres, sporo stresu spowodowany całą podróżą do Polski i później powrotem, wzmogło mi to wszystko. Do tego doszedł pewien krem. Nie chciałabym tutaj mówić nazwy, dlatego że jest on lubianym kremem i większość osób jest z niego zadowolona. Niestety ten krem, który sprawdzał mi się wcześniej, nie sprawdził się tym razem i powodował mocne zaczerwienienie twarzy, mocne szczypanie. Naprawdę wyglądało to bardzo źle. Teraz w tym momencie moja skóra dużo lepiej wygląda. Ja, jak już wcześniej Wam wspominałam, używałam na początku w Korei różnych kremów, ale kupiłam Physiogel, ten czerwony. W Polsce nie mogłam go dostać, więc kupiłam ten niebieski. I jestem z niego bardzo zadowolona. Zaczęłam także używać jeden krem, który koleżanka mi poleciła, który widzieliście dzisiaj w mojej pielęgnacji porannej. Ten Physiogel używam częściej na noc i jest on bardzo dobry. I to jest całość. Jeszcze podejdziemy do okna, pokażę Wam, jak to wygląda w świetle codziennym, bo jesteśmy teraz przy lampie. A tak wygląda mój makijaż w różnym świetle. Przejdziemy się do okna i zobaczycie, jak wygląda to wszystko w dziennym świetle.
Ja jestem zadowolona, mi się bardzo spodobał taki makijaż. Mam nadzieję, że Wam się spodobał mój tutorial i moja poranna rutyna. Dziękuję, że ze mną byliście i do usłyszenia następnym razem. Oczywiście zapraszam Was do polajkowania filmu, subskrypcji kanału i widzimy się następnym razem. Bye!